Dzień dobry kochani, witajcie ponownie na naszym kanale. Dzisiaj mam dla Was szarlotkę. Najprostsze ciasto, najlepsze ciasto, bo naprawdę ona się nigdy nie nudzi. A ja mam taki dobry przepis, który mi kiedyś dała mama i go troszeczkę zmodyfikowałem, ale jest taki dobry. Niestety jabłek nie mamy zbyt dobrych teraz, ale najlepsze są jabłka najbardziej kwaśne. To wtedy szarlotka wychodzi idealna. Ja dzisiaj mam takie półsłodkie, twarde, ale będą dobre. Uwierzcie mi, będą dobre, bo robimy ze świeżych jabłek. Nie z jakichś tam dżemów i tak dalej, tylko ze świeżych jabłek. Wtedy szarlotka wychodzi najlepsza. Proponuję, zróbcie sobie na weekend czy na tygodniu do kawy, po obiadku, naprawdę jest szarlotka idealna. My uwielbiamy ją, non-stop jemy, jest naprawdę pyszna. A bardzo prosto się ją robi, każdy z Was może ją zrobić. Panowie, zróbcie dla swoich kobiet, dla swoich żon niespodziankę, zróbcie taką szarlotkę. Naprawdę dacie radę, obiecuję Wam, ze mną krok po kroku każdy zrobi. Nie ma nad czym się zastanawiać, trzeba robić. A oczywiście też nie byłbym sobą, gdybym nie poprosił Was o subskrypcję. Jeżeli jeszcze nie zasubskrybowaliście naszego kanału, to bardzo Was proszę, zróbcie to teraz. Tutaj na dole możecie wcisnąć ten przycisk, ustawić sobie dzwoneczek. Dla nas jest to naprawdę mega ważne i będę Wam bardzo wdzięczny. Będzie coraz więcej przepisów i nie tylko przepisów, ale i vlogów. Dobra, bierzemy się do pracy. Już Wam pokazuję, co trzeba do tego pysznego ciastka, jakim jest szarlotka. No to na początek dodajemy 10 łyżek mąki pszennej. Mogło być takie z górką, a to zawsze daje większe. Do tego dodajemy pół margaryny albo pół masła. Ja dodaję masełko. Najlepiej jakby było zimne. O. No i teraz musimy to wszystko poszatkować na małe kawałki, żeby się masło połączyło nam z mąką. Jak już mamy rozdrobnioną mąkę z masłem, dodajemy 5 łyżek cukru oraz odrobinę cukru waniliowego. No tam z pół łyżeczki, łyżeczka albo pół łyżki wystarczy. I teraz jeszcze raz to wszystko łączymy przez siekanie. Pięknie. Mamy to zrobione, super. Do tego dodajemy 2 duże żółtka.
Żółtko mi się jedno rozwaliło, ale to w ogóle nie ma problemu. I do tego dodajemy 2 łyżki kwaśnej, gęstej śmietany. Takie większe łyżki mogą być. No i teraz musimy to wszystko zagnieść. Najlepiej sobie załóżcie rękawiczki, jeżeli będziemy to robić ręcznie, żeby nam to w palce nic nie wchodziło. I wszystko zagniatamy do jednolitej kuli masy, jak zwał, tak zwał. No i mamy to. Teraz możecie to włożyć sobie na chwilę do lodówki. Ja do zamrażarki to rzadko wkładam, ale do lodówki na chwilkę, takie gdzieś 15-20 minut, niech sobie to troszkę zestężeje i będziemy robili dalej. Kochani, jak nie chcecie ręcznie tego ugniatać, wyrabiać, no to wrzućcie sobie do jakiegoś urządzenia mechanicznego typu malakser, Thermomix, co tam macie. Wrzućcie sobie wszystkie składniki na raz, włączcie jakieś turbo, czy nie wiem jaki tam macie program, żeby to wszystko się pocięło, połączyło przez chwilę, a później tylko ręcznie zrobicie kulę do lodówki i macie już gotowe. Jeszcze szybciej niż ręcznie, ale jak chcecie. Można ręcznie, można mechanicznie, nie ma problemu. Teraz taką formę do tarty ja mam szklaną, mam drugą jeszcze taką kamienną z Ikei, jest troszeczkę większa, ale wolę w tą mniejszą sobie zrobić, bo będzie więcej jabłek, będzie wyższa. Teraz musimy to wysmarować masełkiem albo tą margaryną, co tam daliście sobie do ciasta. I włączcie sobie już piekarnik na 180 stopni, grzałka góra-dół, niech już się nagrzewa. Mamy to, teraz możemy wyciągnąć ciasto. Teraz delikatnie podsypujemy mąką i będziemy rozwałkowywać nasze ciasto. Na pół. Jedna część zostaje, drugą do lodówki. Musicie sobie też podsypywać na ciasto, coś mi się tutaj rozpada, żeby się nie przygniatało, przyklejało do wałka. I tak musimy rozwałkować. Tym to się nie przejmujcie w ogóle, że to się rozchodzi. Później skleimy to na naszym naczyniu. Możemy sobie sprawdzić, czy jest w porządku. Tak, jest dobrze. Lepiej, żeby była troszkę większa po bokach, bo wtedy na brzegi możemy sobie jeszcze ją wyłożyć. Dobra. Ja już sobie to przerzucę na naczynie, jak mi się uda z tym wycięciem. O, pokażę Wam jak. O.
Nie do końca udało się, bo się rozwaliło, ale to nie przeszkadza mi to w ogóle. Teraz musimy sobie to tak ułożyć. Tu musimy skleić. I tam, gdzie mamy nadwyżkę ciasta, to sobie obetnijcie równo z rantem. O, będzie dobrze. I teraz te nadwyżki możemy tutaj powklejać. Tam, gdzie mamy dziury, to możemy też tak zostawić. Ok. I gdzie tutaj na brzegi nam brakuje, to możemy też dokleić, bo ja robię tak, żeby tutaj mniej więcej na równo było ciasto. Ono troszeczkę opadnie, jak nam się podpiecze za chwilkę, ale jak będą jabłka, to nam tak za bardzo nie będzie wyskakiwał ten sok i będzie fajnie to wszystko wyglądało. To mniej więcej mamy. Teraz widelcem nakłujcie całą tutaj powierzchnię, po to, żeby nam się ciasto podczas podpiekania nie podniosło. Chcemy, żeby było równe. A jak dużo tych nacięć, to też nie przeszkodzi w ogóle. No i tak jest super. Takie ciasto wkładamy teraz do piekarnika. Niech się podpiecze, tak myślę 15 minut nastawimy. Musi być delikatnie już zarumienione. To sobie sprawdzajcie u siebie w piekarniku. Ja nastawię sobie timer na 15 i zobaczę, jak to będzie dalej wyglądało. Ale tak to mniej więcej wygląda i wrzucam, niech się podpieka. Teraz przygotowujemy jabłka. Ja mam takie zielone, ale że one są zielone, to nie oznacza, że są kwaśne. W miarę twarde, ale są słodko-kwaśne. Musimy je obrać i później będziemy je szatkować na mniejsze kawałki. Ja mam jabłek 5, zobaczymy, ile wyjdzie. Teraz jabłka dzielimy na takie kawałki. Ja to tak tnę mniej więcej. Już też gdzieś tam robiłem ciasto z jabłkami, to już Wam pokazywałem, ale mniej więcej. Nie muszą to być małe kawałki, mogą być większe, to się fajnie później rozpada. Niektórzy tną na takie płaskie, tego typu, ale ja niejednolite kawałki robię i fajnie to wygląda. No i zobaczcie, tutaj mam 5 średnich jabłek, taka miseczka. Myślę, że wystarczy. Czekamy, aż się ciasto podpiecze i będę wyrzucał do dalszego pieczenia. Zobaczcie, jak pięknie. Dziurka się oczywiście zrobiła, ale nie będziemy się nią w ogóle przejmowali. Dodałem jeszcze 10 minut, bo było jeszcze za bardzo takie jasne, ale jest już teraz w porządku. Na to wysypujemy teraz jabłka.
I zobaczcie, wcale tak dużo tych jabłek nie ma. Musimy je rozłożyć tutaj po całej powierzchni. Spokojnie, można by było jeszcze dodać jedno, ale już wystarczy. Ja zawsze dużo do jabłek daję, że nawet jest taka wielka górka. Wolimy, jak jest więcej jabłek. No i teraz na to ja posypuję cynamonem. Jeżeli nie lubicie cynamonu, to sobie nie posypujcie, ale my lubimy cynamonik i zawsze jak są jabłka w cieście, to zawsze jest cynamon. Dobra, to wystarczy. Wyciągam teraz ciasto i przykryjemy drugą częścią. Ciasto prosto z lodówki jest już takie sztywniejsze niż wcześniej. Musimy je troszkę rozpłaszczyć i możemy rozwałkowywać. Jeszcze troszkę podsypię mąką, żeby nam się to nic nie przykleiło. I jedziemy. I przykrywamy sobie drugą częścią. O tak, mniej więcej. Ja tutaj sobie naokoło jeszcze tak troszkę w brzegi wciskam to ciasto, niech sobie wejdzie. Można też zrobić to tak, że drugą część można zamrozić i na tartce z grubymi oczkami zetrzeć. Ale ja wolę w taki sposób, ponieważ później jest to ciasto takie dobre. I tutaj, gdzie mamy dziurki, możemy powkładać nadmiar ciasta. No, troszkę mi zostało, ale ok. No i teraz widelcem znowu musimy nakłuć górę. Też tak dosyć gęsto, żeby nam powietrze wychodziło, aby to ciasto nie dostało jakichś niepotrzebnych gór i będzie w porządku. O, dobra. Tutaj jeszcze sobie tak powkładam. No i takie ciasto wrzucamy do piekarnika. Na 35 minut sobie nastawię timer. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Ono musi być też takie złote jak ten spód. Jabłka wtedy już dojdą i wtedy będzie w porządku. Jak będzie za jasne, no to dorzućcie sobie jeszcze parę minut. Ja to już wrzucam do środka. No to kochani, szarlotka za mną się już piecze, jak widzicie. Czas się brać za sprzątanie tego bałaganu. Ogarniam wszystko, zaraz robię kawę, wyciągam szarlotkę, no i może z jakimiś lodami albo nie wiem z czym, zaraz będziemy jedli, nie?
No dobra. Nie wiem, czy słyszycie, jak kroję, jakie jest chrupiące ciasto. Super wyszło. Naprawdę Wam polecam ten przepis, bo jest bardzo proste, ale naprawdę w smaku jest idealne. O, jeszcze mi się wszystko rozwaliło. Rozwaliło mi się, jak kroiłem, ale zobaczcie sobie, jak ma dużo jabłek tutaj. Nie wiem, czy będzie widać. Będzie widać. Jest dużo jabłek. Ona jak troszeczkę zastygnie, to będzie inaczej się układała. Teraz to jest jeszcze wszystko cieplutkie. No i pierwszy kawałek zawsze jest ciężki. Nie posypałem sobie jeszcze cukrem pudrem, ale dla Was spróbuję bez cukru pudru, bo już... Powiem Wam, że taką szarlotkę to można jeść i jeść. <laughs> Ale nie będę jadł cały czas, nie? Bardzo dobra. Musicie mi uwierzyć na słowo, albo najlepiej zróbcie sobie taką szarlotkę, bo jest naprawdę bardzo fajna i bardzo smaczna, delikatna, ciasto się rozpływa wręcz w ustach. Można właśnie taką ciepłą szarlotkę podać z lodami i naprawdę dobrze to smakuje. Uwierzcie mi. Zróbcie sobie, bo naprawdę warto. Dzisiaj kończę. Trzymajcie się ciepło. Do zobaczenia następnym razem. Może zrobimy razem pizzę któregoś dnia, bo mam kilka przepisów, to zobaczycie, jaką my robimy domową pizzę. Nie taką typowo włoską, ale taką domową. To może następnym razem zrobimy razem pizzę. Zobaczymy. No to jak będziecie chcieli pizzę, to piszcie w komentarzach. Czym więcej komentarzy z pizzą, będzie pizza. Piszcie, zobaczymy, jak wyjdzie. Dzisiaj kończę, trzymajcie się ciepło, do zobaczenia następnym razem. No i oczywiście pamiętajcie o subskrypcji naszego kanału. Będzie nam naprawdę bardzo miło z tego powodu, jeżeli to zrobicie, zasubskrybujecie, podacie dalej ten kanał, aby się troszeczkę szybciej rozwijał. Dzisiaj papa, buźka, smacznego, cześć!